Poseł Robert Winnicki, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ta ustawa rodzi wiele pytań, w tym pytanie o to, dlaczego, skoro już zdecydowaliście się, co dzisiaj bardzo szczerze i brutalnie było przyznawane na Komisji Łączności z Polakami za Granicą, odbierać środki na Polonię Senatowi, to dlaczego na litość boską nie skumulowaliście tego w jednym ręku pana ministra Dziedziczaka, tylko rozproszyliście po wielu znowu ministerstwach i urzędach? To będzie totalnie nieefektywne i nie będzie priorytetowe. To jest pytanie o sprawność administracji rządowej, która jest przemodelowywana według klucza partyjnego, a nie kompetencyjnego. I jest obawa chociażby o to, co się dzieje teraz z koronawirusem w Chinach. Amerykanie tworzą jedenaście stref przy lotniskach, które mają izolować tych, którzy ewentualnie będą chorzy do, docierać. Mamy gwałtowny wzrost liczby zachorowań w Chinach. I wreszcie, jak to się ma do tego, że dzisiaj, dziesięć lat po katastrofie smoleńskiej, obserwujemy ten sam horror, ten sam serial, który stał się przyczyną tej katastrofy dziesięć lat temu. Spór między Pałacem Prezydenckim a Urzędem Premiera o to, kto organizuje uroczystości. To jest miara porażki państwa polskiego.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań